Pokolenie. Z łaciny generatio, czyli rodzenie, tworzenie. Między pokoleniem starszym a młodszym obserwujemy wyraźne różnice. Starszy osobnik najchętniej przywdziewa tradycyjny strój. Młody osobnik natomiast ceni oryginalność i niebanalność. Dojrzały osobnik dąży do stagnacji. Zaś ten nie żyje w stałym rytmie, potrafi go zmieniać w ciągu roku albo nawet godziny. Oba osobniki łapczywie pożerają. No właśnie. Każdy z nich inaczej radzi sobie z zagrożeniami płynącymi ze zmienności natury. Dzięki odmienności tych pokoleń można zaobserwować uniwersalność pewnych przedmiotów. Dla młodych niektóre rozrywki ich dziadków to wręcz danse macabre. Lecz każdy rytm rządzi się swoim bitem. Mają rozmaite sposoby, by złapać ofiarę. Zaskakująco czule i niezwykle romantycznie olśniewają wybranki, cytując najpiękniejsze fragmenty słynnych wieszczów. Inne osobniki potrafią walczyć z imponującą zaciekłością. Proszę, świetny pokaz! Choć na pozór pozbawione są emocji, potrafią okazywać wiele czułości. Mimo konfliktu wyznawanych przez nich poglądów, wartości, prowadzonego stylu życia, skazane są na symbiozę. Gdzie bowiem młodzież zje lepszy żurek od tego na babcinym zakwasie? Dzisiaj nawet tradycyjne spotkania nie są w stanie dostarczyć tylu nowin w tak krótkim czasie jak World Wide Web. Nie mylić z łbem.
Któż, jak nie dziadek, pokaże, jak sprytnie pozbawić królową króla? Nie od dziś wiadomo, że najpierw rośniemy w górę, a potem w dół. W tych relacjach jest też sposób na to, jak zaoszczędzić na siłowni. Bywa, że zwykła kanapa zamienia się w rodzinny wehikuł czasu. Ileż przyjemności może dostarczyć wspólne podtrzymywanie tradycji świątecznych, malowanie pisanek czy ubieranie choinki. I ten pogodny uśmiech babci, dziękujący za miły podarunek w dniu jej święta. To zaledwie drobna część prawdy o dialogu między pokoleniami. Wciąż możemy nauczyć się o nich więcej, poznać lepiej i zmienić o nich nasze wyobrażenie. A co gdyby...
By się z cichej wody. By się z cichej wody, cicha woda brzegi rwie. W jaki sposób, kto to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie.
Wcale to głupie.
Może jednak lepiej niech będzie tak, jak było.